Wszystkiego najlepszego. Buziaczki, całuski. Ja i mój misia. Mua.
No i nie nakręciłeś mnie?
No jeszcze raz, no.
Wszystkiego najlepszego, Kasia.
No dawaj.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, Kasiu. Papa.
Już.
Wszystkiego najlepszego, Kasiu. To lat.
No.
No Seba, nie.
No mów.
No co?
To się wytnie.
Wszystkiego najlepszego.
100 lat.
Kasieńka, wszystkiego najlepszego.
Ania?
No i po co to, ale po co to nakręcasz?
Dużo zdrówka, szczęścia, spełnienia marzeń.
Tomek?
100 lat.
A Bąbel? Bo jeszcze ty nie byłeś.
Cześć.
Kasia?
Tak, wszystkiego najlepszego, Kasiu.
Panikował.
Nie, Mietek, Mietek!
Magda?
Cześć, Patryk, jestem.
Łysy?
Do techników.
100 lat.
100 lat. Czary 100 lat. Ja też zajebiste 100 lat. 200 lat, hej.
Nawet tego nie...
Już? Kasiu, z okazji urodzin, zdrowia, szczęścia i spełnienia marzeń.
Kasiu, najlepszego, najlepszego, co się może w życiu zdarzyć. Co tylko sobie wyobrażysz, życzę ci tego.
Przyjdź, wydaniem nas czeka.
Kasiu, Kasiu, jesteś taka zajebista dziewczyna. Wszystko dla ciebie najlepsze, najlepsze dla ciebie. I tak się zobaczymy, zobaczymy się pod koniec września.
I ty już nic, to nic, to nie płacze.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. I twoje pis.